Dobry wieczór, minęła 18:30. Beata Chmielowska-Olech, to są informacje kulturalne, czyli przegląd najważniejszych wydarzeń w kulturze w poniedziałek 27 września. Zaczynamy. Wszystkie nasze strachy Łukasza Rondudy i Łukasza Gutta, zwycięzcą 46. Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni. Film otrzymał także nagrodę za najlepsze zdjęcia. Nagroda za debiut aktorski trafiła do Michała Sikorskiego za główną rolę w filmie Sonata, kooprodukowanym przez Telewizję Polską. A do laureatów Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni wrócimy jeszcze w rozmowie pod koniec naszego programu. Teraz o ogromnym sukcesie filmu Agonia Tomasza Knitla. Produkcja Telewizji Polskiej otrzymała główną nagrodę Crystal Award na 58. Międzynarodowym Festiwalu Telewizyjnym Złota Praga. Zresztą to nie pierwsze wyróżnienie dla tego obrazu. W sobotę w Katedrze Polowej Wojska Polskiego w Warszawie podczas uroczystej gali 21 raz przyznano nagrody Stowarzyszenia Wydawców Katolickich Feniks. W tym roku zgłoszono ponad 300 pozycji w 19 kategoriach. W Mazowieckim Teatrze Muzycznym za chwilę zostaną przyznane nagrody dla artystów i realizatorów spektakli muzycznych. Na miejscu jest Mirosław Riedel, który zna więcej szczegółów na temat dzisiejszego wydarzenia. Wczoraj w Białymstoku zakończył się Międzynarodowy Festiwal Muzyki Cerkiewnej Hajnówka. Tegoroczna odsłona to jubileusz 40-lecia projektu. 22 chóry z 8 krajów rywalizowały ze sobą w 5 kategoriach. 12 raz w Warszawie odbywa się Festiwal Muzyki Filmowej Krzysztofa Komedy. Jeszcze dziś i jutro koncerty, wystawy oraz projekcje. Z twórcami festiwalu podczas wczorajszej inauguracji spotkała się Dominika Matuszak. Za nami 35. edycja Ogólnopolskiego Turnieju Sztuki Recytatorskiej i Poezji Śpiewanej imienia Skamandrytów w Połczynie Zdroju. Wydarzenie uświetnił koncert jubileuszowy Tuwim zaśpiewany w reżyserii Jacka Bończyka w hołdzie dla wybitnego poety Juliana Tuwima. Filmy i seriale science fiction z lat 90., horrory, teorie ufologiczne to tylko niektóre z tropów, które mogą nas zaprowadzić do nowej wystawy w miejscu projektów Zachęta. Ekspozycję Statek Kosmiczny Wielki na pół wsi zobaczył Mateusz Baran. Posłuchajmy, czy mamy się czego bać. Na koniec wracamy do emocji związanych z Festiwalem Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni. Rozmowę z laureatami nagród i autorami docenionych filmów przeprowadziła Sandra Menie. Od nas to dzisiaj wszystko. Życząc spokojnego wieczoru zapraszam na informacje kulturalne w środę o 18:30. Dobranoc.